Grzegorz Radlowski, sprzedaż na poddaszu i zarządzanie na poddaszu. W dzisiejszym odcinku powiem nieco więcej o pewnym podejściu Herminii Barry, profesor od zachowań organizacyjnych na London Business School, i Anne Scholar, prowadziły badania i scharakteryzowały taką kulturę pracy zespołów, w której coaching był znaczącym elementem pracy. Jak wiemy, coaching najczęściej w sprzedaży kojarzy się raczej z rozliczaniem niż z konwencją uczenia, ale pamiętajmy, że konwencji uczenia dopiero wtedy, kiedy ona jest w centralnym punkcie zainteresowania, zainteresowania menadżerów, to okazuje się, że znacznie lepiej te zespoły funkcjonują. Dlatego, że spójrzcie naokoło siebie w pracy, raczej nie znacie ludzi bardzo kompetentnych, a takich, które mają słabe wyniki w pracy. Raczej to są osoby, które są bardzo kompetentne i do tego przy okazji po prostu te wyniki pracy przychodzą coraz lepsze. One to, jako dwie badaczki, wzięły pod uwagę dwa wymiary, które są e, naprawdę znaczące dla kultury pracy dobrego, skutecznego zespołu sprzedaży. Pierwszy z tych wymiarów to jest dostarczanie informacji, czyli to, że mm, albo można więcej informacji zespołowi dostarczać, albo mniej. De facto chodzi o informacje, które możemy za chwilę przeformatować na wiedzę, z której możemy zrobić użytek. Drugi wymiar to jest więcej energii tak naprawdę, czyli to, żeby dać wybór ludziom, jeśli więcej energii mamy im dodać, to oni powinni mieć większy wybór do tego, jak chcą zarządzić na przykład relacją z poszczególnymi segmentami klientów. Lub mniej tej energii, czyli mniejszy wybór, wtedy bardziej precyzyjnie i standardowo chcesz określić to ty jako menadżer, w jaki sposób mogą pracować. I to, co jest bardzo ciekawe w tym badaniu, to pokazuje nam jedną bardzo konkretną i precyzyjną rzecz, że w tym oto wymiarze, które Wam pokazałem, tam gdzie jest więcej informacji, a mniej tak zwanej wyzwolonej energii, to się okazuje, że tak, tak naprawdę coaching, nazywamy go coachingiem, a już amerykańskie zarządzanie dosłownie tak nazywa, jest to coaching dyrektywny, czyli po prostu mentoring. E, niżej, jak zobaczycie, mniej informacji i mniej wyzwolonej e, energii, to oznacza tylko tyle, że pojawia się tak zwany leseferyzm, czyli są takie sytuacje w pracy, w których trzeba po prostu dać ludziom zarządzić tą sytuacją i żeby rozwiązali tę sytuację z klientem jak najlepiej. To są takie sytuacje, w których zespół wprost ci mówi: szefie, nie popychaj tego tematu, my sobie poradzimy i będzie wszystko ok. Są takie momenty, one bardzo ładnie nazwały to tak zwanego laissez-faire, czyli tego zarządzania, w którym po prostu można oddać pałeczkę bardziej zespołowi. No i teraz zobaczmy dalej.
Więcej wyzwolonej energii, a mniej informacji. Tutaj jest tak zwane zarządzanie niedyrektywne, bardziej projektowe, które pokazuje, że jeśli zespół sprzedaży dojrzał do tego, żeby pracować na klientach jako projektach, to ten model pracy może być bardzo, bardzo dobry, dlatego że to w ludziach jest ukryta energia po to, żeby oni wpadali na pomysły, eksperymentowali, ale robili to w odpowiedzialny sposób.